Wolisz Bebiko czy Babilon? Ja jestem fanem Bebiko. Jakieś porady dla ludzi w depresji? Wyjdź z niej, jebać czaranuchów nibgerów.
Nie. Dobra, whatever, nie? Traci C S-y, no traci. Mogłem dać też jakoś tak R-kę do boku i, i spróbować trafić Q? W? A z czego mia-, ale jak W? Nic, no nie uleczyłoby mnie. Stary, z shielda z minionów masz sześćdziesiąt. Nie ma szans, żebym przeżył. Mówię wam.
Piszę do Ecpu Kazachi, masz przejebane, daj moda.
Ja już wejdę w kolejkę, generalnie. I jednego V I P-a się jeszcze rozda i można skończyć.
Patrząc na ciebie dochodzę do fundamentalnej konkluzji, że jednak warto się zabezpieczać.
Dzięki. Ty, B G Dawid, widziałem twojego TikToka ostatnio. Wyświetlił mi się legitnie. Możesz go podesłać?
Ka- moim zdaniem Kazachi powinien zostać V I P-em i degradację z moda dostać.
Mówisz?
Bo moje zdanie jest, no.
Najlepszy, najlepszy.
No zrób to do swoich młodych widzek, dla- żeby czuły się bezpieczne tutaj.
Mniejsze, większe, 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 mniejsze, większe.
Kurwa! Musisz być lepszy niż przeciwnik? Zagrałem gorzej niż ten Veigar? Ja mi się wydaje, że nie. Zabiłem go solo cztery razy. Chyba trzy, bo raz jego zabił. Oczywiście zagrałem lepiej niż on. O kurwa. Full Death Dance. Miał pięć koła. pięć tysięcy miał na tym baku Aatrox. Co to jest kurwa free no?
Poróżnili się, Sentino wyjechał, wrócił po paru, po paru latach, ale on był troszkę zniszczony wizerunkowo pod tym względem, że te rzeczy, które się działy tutaj w Polsce, jak jeszcze był, bardzo duża nagonka na, na niego była, on też
Co mówi się przed słowem mać?
Kurwa. Nie, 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 nie.
Jak to wiesz, kurwa, jesteś gejem i lubisz w dupę.
Co? Co? Kurwa, co? Nie ma te... Nie ma, na ta... nie ma takich ludzi z takim refleksem, nie ma, kurwa. Ludzi, ludzie z takim refleksem nie istnieją. Dobra, cofam i patrzę te donaty, bo jest was trochę.
Dzień dobry, panie Maksymilianie.
Siema.
Chciałbym zadać ważne pytanie.
Co?
Co się dzieje? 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 Co się dzieje?
Dobra, on nie wie, on nie wie, co się gra, on nie wie, że się boczka gra, beka on z niego. Eee, dasz maila do kolegi. Halo.
Kurwa. Halo.
Halo. Dlaczego to ty powinieneś dostać mod... E, kurwa, V I P a?
Y, Ja jestem z orkowni, z Ilana. I to tyle.
No dobra, to nie zdałeś, przykro mi, trzymaj się. Odpowiedź brzmi nie.
Elo Maxiu, można jakie czerwcowe pozdro dla Szycówkowa? dziesięć D.
Za czes... za dla Szecówkowa? Pozdrawiam Szecówkowo, najlepszy Discord. Ty, B G Dawid, widziałem twojego TikToka ostatnio. Wyświetl. Poradnik jak zabijać chrabąszcza, nie? Pyk! Jeden za jeden i nie ma Zoe, kto ma jedenaście dwa. Kto, wy, kto wykierował mecz? Ten pan! Halo, ale no teraz macie skończyć, no. Ja dobrze zagrałem, żebyście... Radę, ziomek. Ty, Lulu. Proszę, proszę, proszę. Daj mu... A ty... A ty... <laughs> Kurwa! Nie, do tego nie grali jeszcze!
<laughs> Ona po drodze kurwa pinka bije, człowieku. Lulu playerzy zajebani. Odmian hinduizmu i buddyzmu. Dzięki.
Paliłeś kiedyś ziółko?
Tak.
Martwiony?
Tak.
Zdenerwowany?
Tak.
Zasmucony?
Tak.
Zeszmacony?
Nie.
Nierozbawiony?
Tak.
Obspermiony?
Nie.
Wkurwiony?
Tak.
Zbutowany?
Tak.
Zruchany?
Tak.
Ble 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 ble.
Nie, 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 nie! O, może ten. Siema. Halo.
Daj mi V I P a.
Czemu?
No bo robiłem ci wojowników.
Ale robiłeś mi wojowników w chwili, jak nie powinieneś ich robić.
No i co?
No i... Chujów sto, no nie, nie dam ci.
Czemu ja nie mam V I P?
Jestem z orkowni też. Daj mi V I P a.
No, no to kurwa, wystarczy, że to powiedziałeś, to trzymaj się. Eee... To nie on był? To nie on. To nie był, to nie był Filipander? To Bochta? <laughs> No to i tak, kurwa. <laughs> Sorry, Filipander, straciłeś szansę. Ehm... O, może mój przyjaciel powie. Mm, gratuluję. O, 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 no, jak... Mm, co kurwa konia zwalę zaraz chyba. Mm, o. Cudowne.
Sinus jagodzie ja z sercem na dłoni do niej, a ona nic, pozdro.
Ostro.
Proszę o pomoc, już nie oczekuję w nieskończoność. Niektóre mosty muszą płonąć, a niektórym się należy piorunochron. Yo, mimo chaosu, ciągle iść do przodu. Nie wysnuwaj zbyt pochopnych wniosków.
Nie, pierdolę, idę się chyba suicidować po niego.
Mam zielone włosy tak jak Joker albo Broly. I w sumie zgadza się to trochę, bo w mojej roli chciałbym być co drugi chłopiec, bo
Hej.
Czemu?
widzą hajs, bo widzą uśmiech, bo lubią, bo widzą.
Tak! Dobra, patrz to, nagrywasz? Nagry nagrywaj to lepiej, kurwa, bo drugi raz ci tego nie pokażę, nie?
Kurwa, żeś nagrał.
Powiedz, co zrobić, bo nie wiem, czy jechać do pewnej dziewczyny, która mieszka na dwa końcu Polski osiem godzin pociągiem, ale chyba się będzie opłacało, jeżeli wiesz, o co mi chodzi. Dymanko, dymanko, dymanko.
Upewniłeś się, że to nie jest jakiś kurwa pan Mariusz czterdzieści lat? Ja bym powiedział, że prawie brzmi jak ja, ale nie jestem gejem. O! Co? Co? No kurwa, ale nie mogę z Ligą Legend jebaną, no!
Dzisiaj będzie mała czystka, T F, słowny Matmax dzisiaj.
Ej, czaisz, że mi przerwał Dasha, ja myślałem, że ja nie